Dzisiaj podróż sentymentalna. Jedziemy do Orpierre, gdzie byliśmy 13 lat temu? No?
Myślę, że dalej, ale możliwe jakoś tak.
Nie, 13. 13, 13 na pewno. 13 lat temu.
Jeszcze się wspinałem.
Pierwsza wielka podróż objazdowa. No i jedziemy zobaczyć, jak to wygląda po latach.
Karola hiking,
Tak, mam nadzieję, że coś uda się wyhajkować.
a ja jestem nudny. Jadę na rower.
Ale o Boże.
Karolina właśnie przeżywa, że sobie przypomniała, bo przyjechaliśmy dokładnie na ten sam parking
O kurde, ale czad.
do Orpierre. Tak, tutaj się wspinali kiedyś. A zasadniczo Orpierre wygląda tak. Skoda w Orpierre w sumie wygląda tak.
A kiedyś była to Kia Carens.
Kiedyś była to Kia Carens, a Karolina nadal jest bidonowym. To mamy hiciora. Zapomniałem czegoś, czego się nie spodziewałem w ogóle zapomnieć, czyli telefonu. Nie wiem, jak to zrobiłem, znaczy wiem. Normalnie jesteś w ciuchach i masz go w kieszeni. Ale nie potrzebowałem jakoś, więc byłem w ciuchach kolarskich, więc go po prostu nie wziąłem. No i teraz co? No, w związku z tym zakaz wywracania się, nie? Bo... No i zakaz defektów, nie? Nic wielkiego. Także tutaj wielkich gór nie ma. Ale przyjemnie wioskowo. Także całkiem przyjemny dzień. Zimno jak cholera, ale to chyba tylko tam w dolinie, bo jak tu się wyjeżdża, jest lepiej. Także zapowiada się miło 80 km. Bez muzyki, bez podcastów, bez telefonu. No i co? Zobaczymy, jak będzie. Ale so far so good. Nie ma co narzekać, w końcu połowa października, Francja, góry. No i miejsce takie jak na alpejskie standardy. No to nie jest takie zapierające dech w piersiach, ale nie jest źle. Jestem pewien, muszę sprawdzić, ale chyba to jest Mont Ventoux po lewej stronie.
Wlazłam na chwilę na górę pod drogę wspinaczkową, ale oczywiście zdezerterowałam szybko. Bonjour? Zdezerterowałam szybko, bo byli tam jacyś ludzie, wspinali się i oczywiście stwierdziłam, że nie będę już tam się pchać im pod nogi. No i teraz sobie szukam innego miejsca, gdzie mogłabym pójść. Na razie chyba zmierzam w kierunku miasteczka, no ale zobaczymy. Pokrążymy, zobaczymy. Miasteczko i bar. To akurat pamiętam. Z psem na środku ulicy. Psy na środku ulicy też pamiętam, choć <laughs> wątpię, żeby był to ten sam.
Po tej stronie jest sztos. Ostatnia kol na dzisiaj. Jakieś 7 kilometrów. Nie wiem, jaki to ma profil, nie mam zielonego pojęcia. Ale bez spinania się. Fun fact. Ten pomnik wskazuje, że tędy jechałem samochodem. 15 lat temu. Wtedy padało. Było dużo chmur. Wiadomo, jechaliśmy na Lazurowe. Ale mniejsza o to. Pomimo warunków, zapamiętałem tą przełęcz jako trudną, wymagającą, oczywiście samochodem. Jadę dzisiaj tędy i sobie myślę, totalnie na chillu. Zero problemów. To nic trudnego. Doświadczenie chyba i przeżycia zmieniają naszą perspektywę dość poważnie. Tyle filozofii na dzisiaj.
Tak wygląda mój dzisiejszy szczyt. A kto wie, może tu jakaś ścieżka jeszcze widzę. Być może niczym Messner i inni wielcy. Jestem o kilka kroków lub metrów przed rzeczywistym szczytem i za wiele lat ktoś podważy moje dokonania. No ale na dzisiaj wygląda to tak. Tu coś jest, jakaś wystająca wieżyczka z flagą francuską. Podejście bardzo łagodne, takie nawet dla mnie. Zajęło mi jakieś 10 minut. <laughs> No i cóż. I tak to wygląda, moi drodzy. Orpierre. Update. Przed chwilą byłam tam. Jezu, nie wiem, jak to pokazać. Gdzieś tu jest ten. Przed chwilą byłam tam. Ale pokonałam barierę strachu i weszłam na wydeptaną ścieżkę. Więc być może przyszłe pokolenia zaliczą to wejście jako w pełni legitne. Tak to wygląda.
No to chyba kol. Tak, kol.
Fajnie było przyjechać, fajnie takie wspominkowe miejsce. Ładne, urocze. No wiadomo, są ładniejsze, ale przyjemnie było. Miło zobaczyć to miejsce jeszcze raz. A ty?
Ja zobaczyłem kolarsko. No, jak mówię, nic spektakularnego, ale pod domem bym mógł mieć. Natomiast generalnie senna wiocha. Jak mówię, perspektywa się zmienia. Po tym, co już widziałem w różnych miejscach, to sympatycznie, ale bez szału.
Nic szczególnego. No. No i tak to jest w tym Orpierre.